Działają powiadomienia o subskrypcji. O, jest! Działa! 72 osoby, będzie więcej, będzie ponad 80 myślę. W sensie tu, you, <laughs> for you, tu, for you, tu. Pomieszałem się. Na Twitterze pisałem, w ogóle się nie skupiłem. Dobra, 39 miejsce, nieważne. Dzięki Kosiba za followka na Twitchu. No, zobaczymy, takie były dobre warunki. Jest kwalifikacja. O nie, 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 to chyba nie będzie awans, niestety. Prawie, prawie, no tego metra zabrakło jednak. To fajna frekwencja. No ładny skok, miejsce bardzo w porządku. Bić. Oj, niestety to jest... Jeszcze Szymon Chmielowski, no, trafiłem na niego. Niestety słabe wyjście z progu. O, Migdio. No, przegrałem, ale dobra, powiedzmy, że akceptuję. Dla ciebie, żółwik, dla ciebie dzięki za piątaka. Dostępne dla wszystkich, prawda? Bo jest to niby dla komentatorów. Nie, na Kuusamo to ja nie wiem, nie pamiętam, kiedy ja się przeszedłem kwalifikację w Kuusamo. Ale tylko miałem skakać z F1 F2. Nie wiem, czy to będzie kwalifikacja. Oj, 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 podobne miejsce jak w Kuusamo niestety, będzie spadek. O kurde. O kurde, <laughs> ale poleciał mi. Ładny to był skok, ale w ogóle wysoko mi leciał, nie? Wysoko tak było. No nie wiem, chyba gorszy skok, co nie? Ale będzie druga seria, fajnie. Skupiam się, skupiam się, skupiam, żebym złapał donoszenie. 25 miejsce. O nie, o nie, co to było za wyjście z progu? Mo, Boziu, Boziu, nie, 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 to proszę, ja ciebie weźcie. Nie, to jest dramat i tragedia.
No coś wodą można.
No, ładnie, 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 ładnie. Jest, będzie myślę, że będzie kwalifikacja. Wow! Szymon! Co jest? Szymon, co żeś zrobił? Ty jesteś nienormalny. <laughs>
Szymon, 50 zł.
O kurde, za HS!
Witam.
Co jest? Co ja zrobiłem? Personal best! Szymon 5 dych! Serduszko na dla Szymona. Piona, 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 piona. Dzięki serdeczne, a ja lecę, no słabszy skok niestety, ale to już nie wyszedłem tak dobrze z progu, chociaż, proszę ja ciebie, 9. miejsce na Bischofshofen, tak hejtowałem, tak? Myślałem, że to O Boże święty.
Byłem tam, ale to nie, akurat jedno kółeczko.
Boże.
Co? Szymon uratował moment, totalnie. Stówę wysłał? Nie wie, nie, no nie, no szalony. Wikersund. No to już będą kwalifikacje. Dzięki Szymon, stówę mi wysłałeś, ty jesteś niepoważny. Kolejne 10 piąteczek leci do Szymona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i żółwik na końcu. Dzięki serdecznie, Szymon. Tował. Mi dałeś prezent pod choinkę chyba. <laughs> Mamy kwalifikację drugiej serii. Ładne wyjście z progu. Ładne to było, ładne, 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 ale chyba jednak spadnę. No nie, no takie podobne, podobne, podobne. To ja za HS poleciałem? No dobra, ja już <laughs> myślałem, że ja lecę HS, o jakoś tak mi strasznie nisko, dobrze, że były takie warunki, no bo teraz z wiatrem w plecy bym daleko nie poleciał niestety. Szymon się może pochwalić, ile ma lat. No, nie wiem. Chyba tak, dwie serie z rzędu. Też zaszalał.
No stałem, ale jaką kółko tak.
Ładny skok, brawo, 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 Kubikal! 12. miejsce ostatecznie. Tak czy inaczej, zakwalifikować się trzeba. Skoczyć dobrze po prostu. I to jest skok na kwalifikację. Dobre było wyjście z progu, fajnie to wszystko wyszło. Pozdrawiam Jonka, który mnie zaobserwował wcześniej. Chyba słabszy skok nie będzie to druga seria niestety, no a na progu troszeczkę za wcześnie jednak. Czym ja się w życiu zajmuję? Ja studiuję. Nie no, to musi być kwalifikacja, absolutnie, bez dwóch zdań, totalnie. Ale nic, Kubikal nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Może jednak powiedział. <laughs> Drugiej serii miało być. Się okazało, że dwóch w trzeciej dziesiątce. <laughs> Znowu kwalifikacja do konkursu. O, czekaj, bo ja dobrze lecę. No nie, no to musi być druga seria, no stary. Siódme miejsce po pierwszej serii. Ładny skok, brawo, brawo! Z siódmego na dziewiąte najprawdopodobniej, a dziesiąte. Jezu, jak mi się mieni, co? Gdzie ja latam? Co to jest za skocznia? Jest! O, ostatnie! Czemu takie są dziwnie, tak krótko mi lata? 2,1, więc to daleko nie było. Skupiam się i poleciałem za HS, ładny skok. O kurde. O kurde, jak mi poleciał, co ja zrobiłem? Ty, ale jak mi leciał daleko.
O, 2-4 pod narty były, tego nie wykorzystałem. Cholera, 137,5 metra. No nie wiem, szczerze powiedziawszy, taki na styk może być. No, na styk. Chyba lepsze wyjście z progu. Chyba to lepiej wygląda, zdecydowanie lepiej to wyglądało, absolutnie. Niestety nie będzie mnie w drugiej serii. Się skupiam, się skupiam, żeby polecieć jak najdalej mogę. No, w pod HS kwali raczej powinno być. Chyba bardziej dynamiczne, chociaż nie wiem, czy nie spóźniłem, ale wyżej mi leci, no wyżej, wyżej mi leci. Jest za HS, czy nie? Będzie chyba druga seria, jest druga seria, fajnie. Nie wychodź mi. Oj, chyba nie wiem, czy nie najlepsze wyjście z progu. Teraz na planicy, no ale krótszy skok, bo nie było aż takiego mocnego wiatru. 21 miejsce, żeby prowadzić. Fajnie, na planicy też się fajnie, to tutaj nie wiem. 26 miejsce. Oj, spóźniłem chyba. O, ale nisko lecę, strasznie nisko. Mnie nie będzie w drugiej serii. No lepsze wyjście z progu niż przed chwilą w pierwszej serii. Oj, za bardzo się położyłem na narty chyba, nie wiem. Ale kwalifikacja na spokojnie. Ale to jest takie... Nie wiem, czy to jest do porównania, szczerze powiedziawszy. O kurde, jak mi poleciał. Co jest grane? Brawo, brawo ja. Pijesz browara? Znowu tak daleko mi leci. Dobre warunki. Cieszę się z tego powodu. Żadnego miejsca w czołowej dziesiątce. To jest dramat, panie Thurnbichler. Dramat. Tutaj też nie spodziewałem takiego dobrego skoku. 9. miejsce.
Albo co jest, ale cicho.
Aj, chyba gorzej na Kuopio, ale być może będzie druga seria. Nie, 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 nie. Poczekali na lepsze warunki chyba. To zachęcam. Gdzie my skaczemy teraz? Oberstdorf jakiś? Nie, Innsbruck. A ja już tu dzisiaj nie skakałem? Kwali jest. Oj, to nie był dobry skok niestety w moim wykonaniu. Gdyby to nie było KO, dostałbym się, więc skok na 30, 29 miejsce. Może będą jakieś punkty spóźnione czy nie, nie wiem. Oj, ale lądowałem tragicznie, tragicznie, tragicznie. Zepsułem to lądowanie, cholercia. Ale tutaj już trafiłem na próg w Oslo. Nie wiem, czy za bardzo, no niezbyt pasywnie, ale lepsze lądowanie z takimi warunkami to może i nawet lepiej, że wyszedłem tak do góry, bo to jest 6. miejsce. Chyba gorzej, chyba gorzej. No nie wiem, troszeczkę lepsze warunki może były. Oj, no zdecydowanie gorzej, skoro mnie nie ma w drugiej serii. 38 pozycja.
Nie jestem pewny, czy to będzie kwalifikacja. Zobaczymy. Aj, nie ma kwali niestety. No to będzie dobry skok w okolicach HS-u.
Ebra trzeba zbestepnąć. Nice. Tylko mogę dobić.
Znowu niewiele. Wow, ale przeleciał, dziwnie to skazało, ale kwali będzie, no, no, no. Powodzenia ci życzę. O, skocz lepiej niż ja teraz, zdecydowanie. Się wyglebałem. No ładny skok, kwali będzie. W ogóle ile gra osób? Chyba mniej niż na początku. 80 do 90 osób gra. Może będzie druga seria. Ładny skok, no ładny skok, ładnie poleciałem. Może będzie druga seria, będzie druga seria, fajnie, w końcu. O, słabiej, słabiej, nie wiem, czy wiatr nie pokręcił troszkę. Chyba tak, bo inni też, ale zobaczcie, czy pójdę w górę. Czekali na wiatr, tak, ale słabiej skakali w drugiej serii. Nie miałbym praw autorskich do pokazywania tego po prostu. To by było szybko zbanowane. Kwali jest. Oj, ale krzywo. Krzywusek trochę wyszedł. Ciągnąłem ten skok, ale kwali nie będzie. Czyli dla mnie to jest taka sama skocznia jak Wisła w DSJ. Totalnie. Dla mnie to tak samo wygląda. <laughs> Nawet, nie wiem, jaka jest różnica między... O kurde, jeszcze nie mam kwali. O, ale fatalny skok w ogóle w moim wykonaniu. Nie no, ja, stary, ja skaczę ponad 135, to kwali chociaż mi dajcie. Jest! No lepsze, lepsze wyjście z progu, zdecydowanie. Ale skok bardzo podobny. Jest! Mamy drugą serię w końcu. Albo na drugim byłeś? Już nie pamiętam. Tej czy inaczej, ja wiem, 29, no to takie utrzymałem miejsce, ale ten skok w drugiej serii powinien być lepszy według mnie. To się nazywa Custom Outfits. W dokumentach jest taki folder. Oj, no nie trafiłem, nie trafiłem, za wcześnie było. No jednak myślałem, że w czwartej dziesiątce już miałem mówić, w piątej się ostatecznie znalazłem, bo aż 57 było w pierwszej serii. Czy to nie był ostatni konkurs? Tak jest, to był ostatni konkurs. Dzięki serdeczne, do zobaczyska, siemano!